Witam wszystkie panie, panów hodowców. Prezentuję młodego niebieskiego pstrego na życzenie hodowcy. Hodowca do mnie zadzwonił, żeby mu pokazać, jak te gołębie teraz wyglądają. Więc ja pokazuję. To jest z linii Pitbull Van der Rudy. Proszę, tak skrzydło gołąbka jest. To będzie samiczka, ogonek. Proszę. Będzie samiczusia. Samiczka będzie piękna, niebieska, lotkami. Teraz zaprezentujemy drugiego gołąbka. Prezentuję drugiego gołąbka, który był wcześniej pokazywany. Karpiaty z białymi lotami to jest. Samiczka też będzie elegancka. To jest córka po córce z białym piórkiem z siedemnaście zero sześć ze samca, który jest u Artura. I po niebieskim z białymi lotkami to jest syn generała od pana Pałki Tadeusza. Z linii to jest. Będzie samiczusia też. Piękna. Teraz zaprezentuję następną parę gołąbków. Tu prezentuję następną parę gołąbków. To jest ciemny z takie ma plecki. Proszę. To jest, to jest z gołąbków ze syna trzydzieści sześć pięćdziesiąt pięć. To jest też u Arturka, u Artura. I ze samicy Finekę pięć tysięcy. Samica Finekę pięć tysięcy jest niebieska, taka jak i matka jej, taka ciemnawa. Marketki też ma. I to jest właśnie z tej pary. Jest jeden gołąbek, teraz drugi jest niebieski, zaraz go zaprezentuję. Tego gołąbka, skrzydło jeszcze pokażemy tego gołąbka. Proszę. Te gołąbki lecą siedemsetki, pięćsetki, wszystko lecą te gołąbki. Proszę. Teraz zaprezentujemy drugiego gołąbka. Tu prezentuję drugiego gołąbka z tej pary, niebieski. Będzie chyba samczyk. Silny gołąbek. Skrzydło jego. Proszę. Takie będzie miało skrzydełko. Silny gołąbek będzie. Myślę, że to jest wystarczająco. Gdyby był ten, tym hodowcy będzie za, dalej zainteresowany tymi gołąbkami, może zadzwonić pod ten numer, który tam się wyświetli pod spodem. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.